Witamy w Przesiece. W miejscu, gdzie spędziliśmy pierwsze wakacje w swoim życiu bez rodziców. Proszę. Tutaj stał nasz apartament. Co prawda gwiazdek wielu nie miał, ale podwójne wejście z jednej i z drugiej strony. Taras, jak widać, mieliśmy całkiem niezły. Tu, gdzie te kamienie, stał stary budynek, który rozbieraliśmy. Kruszyliśmy kamienie po to, żeby naprawić tamtą drogę, żeby jak przyjedzie woda, miała jak tutaj dojechać. Tam, z tamtej strony, były umywalnie. Jak widać, też ślad po nich nie został. Tu, gdzie ta blacha, może trochę bardziej z boku, był namiot, w zasadzie hangar, gdzie jedliśmy. Tutaj też była ławka. W sumie na tej ławce jedliśmy częściej niż w hangarze, bo w hangarze jadł obóz, a my na ławce to jedliśmy wtedy, kiedy już wszyscy byli na zajęciach, a my tyle co wstaliśmy po powrocie z baru pod Wesołym Misiem, z którego właśnie tutaj przyszliśmy. Tutaj była kuchnia. Kuchnia. Hmm. Mieliśmy klucze do kuchni, kiedy kuchnia była normalnie zamknięta. Stąd y, mieliśmy co jeść właśnie, kiedy wstawaliśmy później niż wszyscy. Tam gdzieś het het jest y, leśniczówka, w której były zmagazynowane wszystkie y, namioty, w zasadzie to, co tu było. A, i zapomniałem o najważniejszym, tam gdzieś były prysznice. Podobno były, bo w sumie nikt z nas ich nigdy nie widział, bo z nich w sumie nie korzystaliśmy, bo hmm, ciepła woda była, tylko trzeba było najpierw iść do lasu, nazbierać drewna, nabrać wody do parnika, rozpalić, zagrzać i chodziliśmy do... E, tam, tam wodospad taki. E, się kąpać, pływać, znaczy ja nie pływam, ale, ale tam chodziliśmy właśnie. E, przez pierwsze kilka sekund czuć było ból. Nie, najpierw zimno, później był ból, a później dopiero można się było myć. Co prawda mydło się już nawet nie pieniło. No i tak właśnie wyglądały pierwsze wakacje bez rodziców. Generalnie których skutki odczuwalne są do dzisiaj. Co już ustaliliśmy dalej, nie, do dzisiaj nie potrafimy wejść do gorącej wody, tak jak kiedyś. No ale jak, jakoś to na pewno musiało się na nas odbić. Dziękuję bardzo.